A muszę ci powiedzieć, że wraz z Lucy robimy progres 030. Nic mi nie grozi. A będziemy niedługo robić kolejną część. Nie wiem kiedy, ale popracujemy. Bo to jest lore, kurczę, na dłuższą sprawę. Pa, pa, pa. Tylko żałuję, że nie utworzyłem do tego nowego kanału. Żeby ludzie nie powiązali tego ze mną. Gadaj, gdzie jest 0303 sequel? Czat. Nie chcę nic mówić, ale już wam pokazuję. Już wam pokazuję, gdzie jest sequel. Pracujemy nad sequelem. Blerpy nie działają, no. Gdzie to jest? Tutaj, dobra. Na razie mam tylko voice acting zrobiony do tego.
Migrenowe bóle głowy i mięśni, awersja do ludzi i jedzenia, brak powodu, żeby wstać z łóżka.
Z naszym nowym lekiem cud Niebostan możesz pożegnać się ze wszystkimi swoimi problemami.
Problemy z wydalaniem moczu.
Dobra, więcej wam nie pokazuję. Chociaż jeszcze mogę...
Wszystkimi moimi problemami i odkąd zażywam leku.
Żeby nie było, że się opierdalam w tej kwestii. Oje, fanowski sequel. Czat. Ja w sumie... A ja kiedyś to spoilerowałem, bo ja cały czas mam te pliki. I miałem kiedyś pracować nad tym filmem. O kurde, gdzie on jest?
Jakim filmem?
Pamiętasz ten? Poczekaj, czy ja to znajdę. O Jezu, nie wiem, czy to znajdę, poczekajcie.
Czego szukasz?
Niebostan. Pamiętasz Niebostan?
A, to ja cały czas mam lektora do tego.
No, trzeba się będzie wziąć za to. Fajnie będzie, jakbyśmy zrobili coś dalej. Ale to w swoim czasie, jak będę miał więcej wolnych chwilek. No i to będzie Niebostan.
Gdzieś mam jak pokazuję.
Z Lucy robimy progres 030. Nic mi nie grozi. A, będziemy niedługo robić kolejną część. Nie wiem kiedy, ale popracujemy.
Niedługo, cześć.
Bo to jest lore, kurczę, na dłuższą sprawę.
To było półtora roku temu. Więcej już.
Pa, pa, pa. Tylko żałuję, że nie utworzyłem do tego nowego kanału. Żeby ludzie nie powiązali tego ze mną.
Ej, ale dobra jakość, kurczę, streamów kiedyś była.
Gadaj, gdzie jest 0303 sequel? Czat. Nie chcę nic mówić, ale już wam pokazuję.
Nie chcę nic mówić, ale wam powiem.
Już wam pokazuję, gdzie jest sequel. Pracujemy nad sequelem. Blerpy nie działają, no. Gdzie to jest? Tutaj, dobra. Na razie mam tylko voice acting zrobiony do tego.
Ale Krzyś jakiś zdziwiony był.
Migrenowe bóle głowy i mięśni, awersja do ludzi i jedzenia, brak powodu, żeby wstać z łóżka.
Z naszym nowym lekiem cud Niebostan możesz pożegnać się ze wszystkimi swoimi problemami.
Problemy z wydalaniem moczu.
Dobra, więcej wam nie pokazuję.
No i to był jedyny teaser rzeczywiście.
Chociaż jeszcze mogę...
Wszystkimi moimi problemami i odkąd zażywam leku.
To było w 22.
Żeby nie było.
No, rok temu. To nagrywaliśmy rok temu. Ja miałem cały koncept już na to zrobiony i cały czas to siedzi, jakby gdzieś zapisany projekt jest. Ale będę musiał do tego przysiąść, zanim zrobię totalny reset komputera, bo stracę wszystkie pliki. Ja chciałbym zrobić kolejny horror analogowy też. To był Weza 1993. Co prawda zjebałem jedną rzecz, bo mapę Polski tutaj. Ale mieliśmy pomysł na zrobienie kolejnego horroru analogowego. Ale widzę, że słabo to zrobiłem jakościowo. Mogłem to lepiej zrobić.
Bank Polska Kasa Opieki S.A. Solidny partner w burzliwych czasach.
Słuchasz właśnie komunikatu awaryjnego. Proszę nie wyłączać swoich odbiorników. Zbiegła osoba niepoczytalna i niebezpieczna dla ludzi i otoczenia. Prosimy zachować spokój i pozostać w swoich domach. Przedstawiona mapa ukazuje strefę, w której ostatnio widziano zbiega.
Gdybym tylko kurwa dał mapę z starym podziałem administracyjnym, no. Aj!
Jeżeli się w niej znajdujecie,
Nie, to Moron. To jest głos Morona.
prosimy zachować spokój i
Tylko dlatego, że używaliśmy filtra, ale Moron potrafił robić ten głos taki.
pozostać w swoich domach.
Wybuchnie tam bomba? Nie, w tamtym rejonie zbiegła osoba, która była niebezpieczna. Moron jest mistrzem głosów, no.
Budowlany. Bez żony bieda.
Po co ci żona? Wystarczy dobry proszek.
Jeśli dobry, to Pollena 2000.
Pani?
Ja jestem kobieta pracująca. Żadnego prania się nie boję. Oj, dzieci, dzieci.
Boję.
Kobiety pracujące piorą teraz w Pollenie 2000.
Boję.
Ojciec prać.
No właśnie, prać, ojciec, prać.
Dziadek.
Nie szkodzi. To proszek dla wszystkich. Uniwersalny.
Pollena 2000. Duży efekt małym kosztem.
Daj mi dziś, kochanie.
A dopilnowałem, żeby każda reklama, każde nagranie, bo tam nawet później będą nagrania, wszystko było z 93 roku. Jestem tak zły na tą jebaną. Aj tam.
Uwaga! Słuchasz właśnie komunikatu awaryjnego. Proszę nie wyłączać swoich odbiorników. Zbiegła osoba niepoczytalna i niebezpieczna. Nie otwieraj nikomu drzwi. Gdy przyjaciel zapuka, nie otwieraj. Nie odpowiadaj. Nie wyglądaj za okno. Nie panikuj. Nie ufaj.
Inaczej bym to zrobił teraz.
Komunikat społeczny. Przepraszamy za wszelką wzbudzoną panikę. Sytuacja jest pod kontrolą. Prosimy o wyjście na zewnątrz. Nic wam nie grozi.
Alternatywny <laughs> wszechświat, no tak.
Nic wam nie grozi. Nic wam nie grozi. Nic wam nie grozi.
To znaczy lore do tego mam cały czas taki sam jakby, kontynuowany. Ale po prostu chodzi mi, że ten materiał bym troszkę inaczej zrobił.
Nic wam nie grozi. Otwórz drzwi.
No, trochę za bardzo, too much jakby on the nose to było, takie za bardzo w twoją twarz. Mi się wydaje, że bardziej powinienem to jakby zamaskować. Gdzieś chyba miałem pliki, chyba nawet do... Było videos? Było videos. Bo zacząłem przygotowywać asety sobie na ten... Do drugiego odcinka, ale koniec końców nigdy tego nie zrobiliśmy. Ale chyba nawet mam nagrania.
Absolutny stonks.
Lifeline. 10 złotych.
Ej, Lifeline. No nie mam. Nie mam tego. Musiałbym naprawdę poszukać. Może na dysku F? Stary PC? Nie, na dysku E. No cóż, no nie znajdę. Jak znajdę kiedyś, to wam na pewno pokażę. Bo nie wiem, gdzie to zniknęło. A na pewno parę dni temu jeszcze widziałem to. Tylko, że no... A może tutaj? Nie, bo to był osobny folder. A szkoda, bo już jesteśmy jakby tak daleko od tego, że już mogłem wam pokazać. W sumie, no trudno. Dobra, no nie ma. Co to jest? Wszystkich dotychczasowych informacji na temat długo wyczekiwanego sequelu do 03-03-03-93 nic mi nie grozi, znanego także jako Niebostan. No, Niebostan.
A muszę ci powiedzieć, że wraz z Lucy robimy progres 030. Nic mi nie grozi. A będziemy niedługo robić kolejną część.
Tak, no. Bo Niebostan to miał być lek.
Nie wiem kiedy, ale popracujemy.
Ale no nie powiem więcej, w razie gdybyśmy...
Bo to jest lore, kurczę, na dłuższą sprawę. Pa, pa, pa. Tylko żałuję, że nie utworzyłem do tego nowego kanału. Żeby ludzie nie powiązali tego ze mną. Gadaj, gdzie jest 0303 sequel? Czat. Nie chcę nic mówić, ale już wam pokazuję.
Tak, ale powiem, kurwa, dobrze, Łeza.
Już wam pokazuję, gdzie jest sequel.
No.
Pracujemy nad sequelem. Blerpy nie działają, no. Gdzie to jest? Tutaj, dobra.
Czy ja pokazywałem jakieś audio od tego? Vita Carnis. Dobra, Masza.
Na razie mam tylko voice acting zrobiony do tego.
Ja prawie wszystko miałem już, asety pobrane i scenariusz.
Migrenowe bóle głowy i mięśni, awersja do ludzi i jedzenia, brak powodu, żeby wstać z łóżka.
Z naszym nowym lekiem cud Boston możesz pożegnać się ze wszystkimi swoimi problemami.
Problemy z wydalaniem moczu.
Dobra, więcej wam nie pokazuję. Chociaż jeszcze mogę...
Wszystkimi moimi problemami i odkąd zażywam leku.
Żeby nie było, że się opierdalam w tej kwestii.
Oje, fanowski sequel. Czat. Ja w sumie... A ja kiedyś to spoilerowałem, bo ja cały czas mam te pliki. Miałem kiedyś pracować nad tym filmem. Tak, miałem.
O kurde, gdzie on jest?
Jakim filmem?
Pamiętasz ten? Poczekaj, czy ja to znajdę. Ale powiedziałem.
O Jezu, nie wiem, czy to znajdę.
O jest, teraz będę ja oglądający siebie, oglądający siebie.
Czego szukasz?
Niebostan. Pamiętasz Niebostan?
A, to ja cały czas mam lektora do tego.
No, trzeba się będzie wziąć za to. Fajnie będzie, jakbyśmy zrobili coś dalej. Ale to w swoim czasie, jak będę miał więcej wolnych chwilek. No i to będzie Niebostan. Gdzieś mam jak pokażę.
Z Lucy robimy progres 030. Nic mi nie...
O, tutaj.
Głowy i mięśni, awersja do ludzi i jedzenia, brak powodu, żeby wstać z łóżka.
Jakie połączenie, Krzysiek, kurwa, że ty masz na to czas.
W naszym nowym
Że ty masz na to czas. Jeżeli nagrasz teraz to, jak ja reaguję na siebie reagującego, na siebie reagującego na nagrania sprzed roku, to...
lekiem cud Niebostan, możesz pożegnać się ze wszystkimi swoimi problemami.
Problemy z wydalaniem moczu.
Dobra, więcej wam nie pokazuję.
No i to był jedyny teaser, rzeczywiście.
Chociaż jeszcze mogę...
Wszystkimi moimi problemami i odkąd zażywam leku.
To było w 22.
Żeby nie było.
No, rok temu. To nagrywali. Jest jak ja zawsze sapię. Jaki ze mnie sapiący dziad. Jeju. Rok temu. Ja miałem cały koncept już na to zrobiony i cały czas to siedzi, jakby gdzieś zapisany projekt jest. Ale będę musiał do tego przysiąść. No i zawsze było gadanie, że będę musiał, że będę musiał. Teraz nie mogę nawet znaleźć kurwa tych plików, to więc zrobię totalny reset komputera, bo stracę wszystkie pliki.
Otwórz drzwi.